Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj 8 skinów za ponad 50 zł, które będą rozdawane dzisiaj na live'ie już za chwilę, także zapraszam was wszystkich na jakoś 17:30 maksymalnie. Wszystko będzie na Discordzie, także tutaj będą to właśnie takie giveawaye dla wpłacających na csgoskins na 3 skiny za ponad 400 zł, no i 2 skiny na Pirate Swapie, no i dodatkowo właśnie te dla aktywnych widzów, także powodzonka. No i lecimy teraz z losowaniem z widza z poprzedniego odcinka, no i kto będzie tym zwycięzcą.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap z kodem MIECZYK dostajecie 35% bonusu do wpłaty.
Janek 335. Zajebisty odcinek na kompa zbiera. No to powodzenia, oby ci się udało. No i lecimy dzisiaj od 70 zł do koski. No dzisiaj oczywiście daily case'ikiem zaczniemy. Jeśli mamy pieniądze, no to będziemy zaczynać tą skrzyneczką, także no coś tutaj lepszego by się przydało niż ten najtańszy skin za 8 groszy. No i tak tutaj się dzieje, tak tutaj dostajemy. No i dodatkowo na dodatek chyba tutaj jeszcze był jakiś kod na csgoskins. Czekajcie, kod csgoskins CSGO. Jednak tutaj na skrzyneczkę Instagram Case zobaczymy, czy będzie działający jeszcze dzisiaj, dokładnie tak działa, także jeśli ktoś chce mieć aktywne kody i dostawać powiadomienia, no to zapraszam oczywiście na mojego Discorda, no i tam wszystko jest udostępniane na bieżąco. Lecimy teraz na Case Battle, no bo myślę, że to będzie najlepszy sposób tutaj, żeby zrobić koskę w dzisiejszym odcinku właśnie z tych 7 dyszek. No i pierwsze skiny, no fajne, tylko kto będzie miał droższego? No my mamy tutaj droższego. Jest to pierwszy raz, kiedy chyba skrzynka C4 Case mi tutaj fajnie oddała. No i pierwsza bitewka jest tutaj na proficie trzykrotnym. Dobra, szukamy czegoś więcej. Myślę, że właśnie takie bitewki na dwie osoby będą tutaj idealne w naszym małym budżecie dzisiejszym. No i dwie takie same naklejki, które są nic nie warte. Zapomniałem dzisiaj otworzyć jakieś skrzynki na wróżbę, także dzisiaj to będzie Chocolate Case na buście, także 11 zł, prawie 12 za te jedne kliknięcie. No i fajnie było, żeby taki Legion of Anubis wyleciał, ale no jak widzimy, jest to tylko kałaszek za 2 zł. Dobra, wracamy tutaj do prawie 7 dyszek, czyli do kwoty, którą mieliśmy na samym początku. Niestety no nie poszło tutaj po naszej myśli, ale to nie jest jeszcze koniec. Tutaj 5 razy C4 case'ik, no może była to spoko bitwa, ale jednak ktoś był od nas szybszy. Także zrobimy sobie tutaj oczywiście te 2 razy element craft stickery, no i spróbujemy sobie może właśnie dodać low case'a. Czekajcie, tu ten anime case'ik, myślę, że jest to lepsza skrzynka. Zobaczcie, jest tutaj tańsza 4 zł, także zawsze sobie coś zaoszczędzimy jeszcze na kolejną bitwę, jeśli nam by tutaj się jakimś cudem nie powiodło.
Także bierzemy bota i samo. Myślę, że to będzie idealny tutaj przeciwnik. Ponad 10 tysięcy graczy teraz na stronce, także no CSGO Skins przepotężnie tutaj się stronka rozrosła. No i fajna naklejka, ale my tutaj niestety nic ciekawego nie zgarniamy. Druga taka sama, także no bot i samo tutaj ciśnie po zwycięstwo. Bardzo mi się to podoba. No ale jednak jakaś naklejeczka za ponad 5 dyszek, 4 dyszki by się tutaj przydała, żeby chociaż odrobić wydaną kasę na tą bitwę, ale dobrze, że wygraliśmy. To się przynajmniej liczy. Tutaj mamy jakąś bitewkę za 36 zł, także wbijamy w nią oczywiście. No i pierwsza skrzynka Water Case, no i raczej będzie tutaj to droższy skin, ale zobaczcie, no stan Battle Scarred mnie tutaj nie zadowala, no i jest to tylko 20 zł. No ale dobrze, że nie przegrywamy, no chociaż tyle tutaj możemy powiedzieć, no bo jak na razie nie idzie nam zbyt dobrze. Może tutaj właśnie te 3 razy Chocolate Case by fajnie oddał, ale pójdziemy tym razem na Underdoga, zrobimy jakąś bitewkę na ulepszeniu. Także dwa razy tutaj dwie skrzyneczki nam się zmieszczą, no i może Ember Case, no 50 groszy nam zabraknie, także Chocolate Case'ik nie będzie nawet idealnym wyborem, tylko C4 Case. Ostatecznie no C4 Case było tutaj idealnie dopasowaną skrzynką, także <laughs> zobaczymy, czy idealnego skina oczywiście nam odda. Tutaj Kondi troszeczkę lepszą jakość dostał tego Uspika, ale druga skrzyneczka już tutaj nas nie zawodzi, także no jeszcze C4 Case by przydało się, żeby coś tam dorzuciło, złotówka do rzutki, także nie jest najgorzej. Znowu mamy zwrot, no <laughs> nie wiem, co tutaj mam się cieszyć czy nie, ale no przynajmniej tego wszystkiego jeszcze nie przewaliliśmy. Dobra, tutaj mamy kolejną bitwę, jedna skrzynka Striking Ninja Case, no ta bitwa, ta skrzyneczka również mi tutaj zbyt często nie oddawała, ale nie tym razem, zobaczcie, StatTrak Field Tested, chciałem powiedzieć Factory New, ale no <laughs> fajniejsza by na pewno była dużo cena, jeśli to byłby stan Factory New. Dobra, tryb standardowy, no myślę, że tutaj w miarę spoko nam wychodzi, także może jakaś skrzynka za około 5 dyszek tu będzie, ta Love Bomb Case. No może by nam coś tutaj w dzisiejszym odcinku fajnego rzuciła, także spróbujemy sobie zagrać po prostu all ina, polecimy. No i wybierzemy sobie bota, czekajcie, który tutaj się napatoczy, bot z Nix, także no nietypowy nick, chyba niedawno go dodali na stronkę, no i ten kałaszek tutaj fajniejszy by był, ale no i tak nie był on tutaj po naszej stronie, także przegrywamy tą bitwę, no i wszystko, na co pracowaliśmy, poszło w piździec. Dobra.
No trzeba tutaj oczywiście te 7 dyszek wypłacić, także bierzemy tutaj tego skinka, myślę, że będzie on warty no około chciałem powiedzieć, kurczę, te 7 dyszek, także zrobimy tak, że będzie jednak te 7 dyszek. I jakaś skrzyneczka tutaj na szybko za 3 dyszki, water case, jakiś skinek tutaj za 2 dyszki, taką miejmy przynajmniej nadzieję, no i myślę, że będzie... O kurde, dobra, dobra, nic nie mówiłem, weźmiemy sobie teraz tego Bloodsporta i będzie również 7 dyszek, także druga próba, od 70 zł do kosy. No i tym razem wbijamy na bitwy dla trzech osób, także tutaj już widzę pierwszą fajną bitewkę za 57 zł, Crazy, także jakiś wariacik tutaj jako nasz przeciwnik, no i Zlatko, no to chyba jakiś Ukrainiec, ale no nie wiem, nie będę oceniał, no troszeczkę nikt tak sugeruje, ale kurde, zobaczcie, co tutaj się wydarzyło w końcu. Wychodzimy na prostą, no i w końcu będziemy mieli tutaj coraz bliżej kostki, 133 zł, także praktycznie all in nam się opłacił. No ziomuś tam nie był, widzieliście, zadowolony. Tutaj widzę, że w miarę spoko bitewka, trzy różne skrzyneczki za 10 zł, no i 50 groszy, no i csgo Skins, no dzisiaj na bitwie przepotężnie mi tutaj oddaje, także myślę, że trzeba z tego korzystać. Do samego końca tutaj spróbujemy wycisnąć te soki właśnie z case battleków. No i kolejna bitwa wygrana, także nie ma co naprawdę narzekać. No niby delikatny zarobek, ale zawsze jest, także lecimy teraz na tryb standardowy. Mamy już 7 minut tutaj nagrania, także będziemy brali chyba Agent Case'a, no i dorzucimy do tego All-Star Case'a. Albo czekajcie, czy to będzie nas stać na buście na tego All-Star Case'a? No stać nas idealnie. No ja liczę tutaj, że wypadnie Titan Katowice 2014, także proszę cię csgo Skins, no Zbyszek Dynamit również tutaj pomyślał, że jest to dobra bitwa, także zobaczymy, co się tutaj podzieje. No chyba dwa tragiczne agenty, także no tego się akurat spodziewałem, ale może tutaj właśnie ta druga naklejka nas zaskoczy, no i zaskoczyła, ale niestety dla Zbyszka, niestety Zbyszek tutaj dostał tą piękną naklejeczkę, także dobra, jeszcze raz wypłacimy te 70 zł, kolejna próba, czyli już trzecia, myślę, że już ostatnia, także trzeba tym razem lecieć na trzy osoby, no i na procentówki. Tym razem spróbujemy sobie taką bitwę troszeczkę nietypową, myślę, że 5% tutaj w ilości 4 sztuk na shared mode, dokładnie tak, na 3 osoby. Ta bitwa również tutaj bardzo często przynosi no fajny, fajny profit, tylko również jest tu stosowane często 3%, no bo jednak 3% no to również jest sporo właśnie na takiego uspika. No i jeden taki uspik za 500 zł, no i już jesteśmy tutaj w domu, także csgo Skins, no Trzeba tutaj trzymać kciuki, no nic nam innego nie zostało, no chociaż jednego tutaj uspika fajnie było ustrzelić, ale chyba tym razem tak nie będzie. Także porównamy w sumie sobie, czy lepiej by oddała 3% na przykład Containment Breach, także wypłacimy sobie tego oczywiście Dragonfire'a na szybko 71 zł, także mamy kolejną próbę. Dobra, Shared Mode na 3 osoby, procentówka, no i tym razem bierzemy Containment Breach na 3%, tutaj możemy dorzucić jeszcze jedną na 1%, no to będą niby 3 skrzyneczki, no ale jedna AWP tutaj może <laughs> nam wylecieć nawet za te 1800 zł, także bierzemy bota i samą, bota Emily, no i zobaczymy, co będzie lepsze. No te 3% wiadomo są droższe, ale co tutaj się podziało, no to ja nie mam pytań. Możliwe, że sobie zrobimy jednak kostkę od tych 70 zł. No i jeszcze tutaj jeden skinek by nam się przydał, ostateczny na dobitkę, także jest jeszcze Hyper Bestia, także będzie dorzucone 150 zł. No i 3 stówki. No z takich 3 stówek właśnie można sobie zrobić na przykład bitwę 50 na 50 z kałaszków, no i z AWP case'a, także 3 skrzyneczki na dwie osoby, no i już tutaj koska jest na 100%. Tylko dla kogo? No to zaraz się oczywiście dowiemy. Wybieramy tutaj jedynego prawilnego bota, czyli bota Isamu. No i kurczę, no byłem tutaj taki pewny, byłem tutaj taki przekonany, ale pierwsza skrzynka <laughs> troszeczkę mnie zawiodła, no druga już troszeczkę mniej, ale jednak jest to underdog, no i przegrywamy, no ale koska by była, zobaczcie, 700 zł by było zrobione na trybie klasycznym, także no prawie, prawie się udało. Mam nadzieję oczywiście, że wpadniecie na live'a za chwilę, także zapraszam was wszystkich, no i życzę wam miłego wieczorku. Siemano.